Dzień dobry, mam na imię Ewa i serdecznie witam w programie Zagadkowa Wyspa. Jak widzicie, nie mogę tu się za bardzo porozpychać w programie, dlatego że już jakaś groźniejsza zagadka pojawiła się na ekranie. Dużo małpek, bo aż 50. Jedna z nich różni się od pozostałych. Reżyser mówi: ok, dużo obrazków, <laughs> troszeczkę faktycznie trudniej, ale pocieszające jest to, że to nie jest aż tak subtelna, drobna różnica, jaka zazwyczaj pojawia się przy tego typu zagadkach, także stąd ta zagadka tak na rozgrzewkę. To co, kto nie boi się dużych zagadek, bo niektórzy na wszelki wypadek nie próbują ich rozwiązywać, boją się, że tych obrazków jest zbyt wiele. Kto się tego nie boi, to zapraszam do wspólnej zabawy. Kto jest przed telewizorem, czy to celowo, czy przypadkiem, ma szansę nie tylko dobrze się bawić, ale i wygrywać pieniądze. A zaczynamy już od stówy, także śmiało warto włączyć się już teraz do gry. Ja przypomnę zasady, ale już czekam na pierwszego zwycięzcę. Pamiętajcie tylko, że numer do studia wybieramy dopiero wtedy, kiedy mamy przygotowaną odpowiedź. A jak podajemy odpowiedź? Litera i cyfra, czyli współrzędne tego obrazka, który od pozostałych się różni. To co? Przyglądamy się i słuchamy zasad. W naszym programie mogą brać udział osoby, które mają ukończone 18 lat. W trakcie programu rozegramy konkursy interaktywne, do których możesz się zgłaszać pod wskazany na dole ekranu numer. Płacisz za każde zrealizowane połączenie, również za takie, które nie połączy cię ze studiem. Aby zdobyć nagrodę, należy udzielić prawidłowej odpowiedzi prowadzącemu program podczas połączenia ze studiem. Aby zostać połączonym ze studiem, należy w najkrótszym czasie udzielić prawidłowej odpowiedzi na zadane podczas połączenia telefonicznego pytanie. Jeśli twoja odpowiedź zostanie udzielona w najkrótszym czasie, to system sam do ciebie oddzwoni, zostaniesz na żywo połączony z moim studiem, a szczegóły znajdziesz w regulaminie na www.łowcynagród.com. Dobra, skupiamy się teraz na tych wszystkich małpkach, no i próbujemy znaleźć tę, która się różni. Chyba że ktoś ma na tyle dobre oko, że już wie, już widzi i chciałby się podzielić odpowiedzią. No to nie ma co czekać. Numer do studia to 704 304 304, a do wygrania pierwsza stówa. Pamiętacie, że kto pierwszy, ten lepszy? Na pewno pamiętacie. Kto? Kto się podzieli odpowiedzią, zanim gdzie ktoś wyprzedzi? Czekam. Kto już widzi? Która z tych małpek różni się od pozostałych?
No dobrze, ja czekam. Rozumiem, że tych obrazków jest całe mnóstwo, także trzeba się uważnie przyjrzeć, ale pamiętajcie, jak tylko uda się komuś z Was rozwiązać tę zagadkę, to tu nie chodzi o to, żeby czekać, aż inni też sobie poradzą, tylko chwytać za telefon teraz, póki jeszcze zwycięzcy nie usłyszałam. Stówa czeka. 100 zł jak pojawi się na koncie, to na pewno się przydadzą pieniądze, tym bardziej, że w tym okresie wakacyjnym, czy się dużo urlopujemy, czy nie, to nie ma znaczenia. Te pieniądze jakoś się po prostu rozchodzą w magicznym tempie. Także warto, jak jakaś kasa na koncie się znajdzie, nawet jeżeli to jest 100 zł. 704 304 304 to numer, który prowadzi do studia. Jeżeli już sobie poradziliście z zadaniem, no to wiecie, gdzie mnie znaleźć. Nie trzeba się tu fatygować osobiście, wystarczy wybrać numer. Jak się okazuje, na naszej zagadkowej wyspie telekomunikacja, wszystko działa jak należy. Mamy to połączenie z wami, jak tylko chcecie wybrać numer do studia, to ja tutaj was na tej wyspie usłyszę. No, tylko czekamy na kogoś, kogo możemy wynagrodzić, a żebyśmy mogli to zrobić, musimy usłyszeć rozwiązanie. No, dość trudna zagadka jak na początek, bo gdyby te 50 obrazków pojawiło się nieco później, to faktycznie nikogo by to nie zaskoczyło. Ale że to pierwsza taka zagadka, to faktycznie może niektórzy spodziewali się czegoś prostszego, gdzie tych obrazków będzie znacznie mniej. Z drugiej strony reżyser od razu postanowił nam to wynagrodzić i proponuje stówę już za tę pierwszą zagadkę. Zazwyczaj przy tych początkowych zagadkach możemy wygrać co najwyżej 50 zł, a tutaj jednak ta nagroda jest wyższa, także reżyser zwiększa stopień trudności. W zasadzie od początku nam taki serwuje, ale nie zapomina o nagrodach. To dobry znak, bo kolejne zagadki przed nami, także jeżeli będę mogła wam rozdać więcej pieniędzy, to tym lepiej. Słuchajcie, to jest bardzo krótki program. To jest krótki program, także chcielibyśmy w tym czasie rozdać jak najwięcej pieniędzy. Żeby to było możliwe, musimy rozegrać jak najwięcej zagadek. No a tu wiadomo, liczy się to, czy potraficie sobie radzić z tymi zagadkami, no i przede wszystkim jak szybko. Ja wiem, że dużo czynników na to wpływa. Jest środek dnia, taka pora obiadowa. Nawet jeżeli nie musisz być dzisiaj w pracy i jesteś przed telewizorem, to wcale nie musi oznaczać, że akurat dzisiaj zdecydujesz się na rozwiązanie zagadki albo że uda ci się zagadkę rozwiązać. Ja myślę, że no niewiele osób jesteśmy w stanie o tej godzinie złapać przed telewizorem. To jest dobra informacja dla takiej osoby, która jednak po drugiej stronie ekranu jest. No bo nie masz dużej konkurencji. No to czemu nie spróbować? Kto sobie już poradził? No chyba że w ogóle uważasz, że to nie są zagadki dla ciebie, że sobie z nimi nie potrafisz radzić, no to lepiej odpuścić. To faktycznie nie podejmowałabym się tego zadania, gdybym od razu wiedziała, że to zagadki w zupełnie nie moim stylu, nie moim typie.
Jeśli można to <laughs> mówić o stylu. Stówa czeka. Reżyser mówi 2 minuty, 2 minuty. Ja wiem, że już tak ograniczam czasowo, ale to jest pierwsza dopiero zagadka w dzisiejszym programie. Jeżeli mamy to dobre tempo utrzymać i rozdać jak humor, nie każdemu musi <laughs> dopisywać. Słuchajcie, tym bardziej, jeżeli za oknem nas widok nie zachęca do wyjścia na zewnątrz, no to pozostańcie z nami, możecie i dobrze się bawić, i trochę pogłówkować, i powygrywać pieniądze, także śmiało. Jeżeli oczywiście macie ten czas, bo wiem, że tak w środku dnia, no nie każdemu jest łatwo, chociaż tę godzinkę czy kilkadziesiąt minut znaleźć takiego czasu luźniejszego dla siebie. Ale uwaga, kolejna zagadka przed nami. No i tak, ja tu z jednej strony zachęcam Was do tego, żebyście pozostali z nami przed telewizorem i porozwiązywali kolejne zagadki, ale widzę, że reżyser tutaj coraz trudniej, coraz trudniej, no bo poprzednia zagadka było 50 obrazków, ale przynajmniej się nie ruszały. Tutaj drepczą sobie te kaczuszki. No i są czarno-białe, czarne kaczki na białym tle. Aj, kombinuje ten nasz reżyser, kombinuje, wymyśla coraz trudniejsze zadania, a potem moja w tym głowa, żeby zachęcić was do tego, żebyście spróbowali zagadkę rozwiązać. I tak jest, że reżyser zaserwuje jakąś trudną zagadkę, a potem mówi, no Ewa, no co się dzieje? Dlaczego ja jeszcze nie słyszę telefonu? Jak myślisz, co się dzieje? Zrób coś. No ja nic nie zrobię. No ja mogę jedynie czekać na telefon od kogoś z was. No. Mam nadzieję, że usłyszę ten telefon, jeżeli oczywiście ktoś z was jest w stanie poradzić sobie z tą zagadką. Co mogę wam poradzić, to to, żeby nie poddawać się tak od razu. Bo wiem, że patrzycie teraz na te obrazki i mówicie, no fajnie, 50 identycznych kaczuszek, no to co ja tu mogę zrobić? Słuchajcie, na pewno jedna się różni. To nie jest tak, że serwujemy wam tu faktycznie identyczne kaczki, po czym domagamy się szukania tej jednej różniącej się. No nie. Tu na pewno jedna się różni, tylko trudno jest ją znaleźć, ponieważ tutaj już różnica jest subtelna. No dobrze, ale taką mam tutaj sugestię, pytanie do reżysera, no bo poprzednia zagadka, tam było 50 obrazków, ale one się nie ruszały. Tutaj nie dość, że się ruszają, to jeszcze ta różnica jest sprytniej wkomponowana w obrazek, a wciąż 100 zł do wygrania. No to myślę, że tutaj już no dajmy więcej. No chociaż, no to chociaż mniejszego tego bonusa, żeby ta pierwsza nagroda bonusowa już mogła do kogoś powędrować. Przy kolejnych zagadkach na pewno też się przyda, ale tutaj już myślę, że w porównaniu do poprzedniej zagadki jest trudniej, więc ta wyższa nagroda się należy. Nawet 1000 zł. Co wy na to? Czyli gwarantowana stówa za rozwiązanie zagadki, 900 zł to bonus, który można wygrać odpowiadając na szybkich 5 pytań w ciągu 30 sekund. Łącznie nawet 1000 zł. No i uwaga, przyglądamy się tym kaczkom.
Podejdźcie bliżej do telewizora. To tak jest, że przy tych zagadkach na spostrzegawczość ja to polecam, dlatego że co prawda nie jestem mocna w tego typu zagadkach, ale zazwyczaj jak reżyser mi jakieś pokaże przed programem, to ja pierwsze co robię, to ten krok do przodu albo dwa, żeby być jak najbliżej telewizora, żeby jak najwięcej elementów dostrzec. Więc wam też to polecam, bo faktycznie podejście bliżej może ułatwić zadanie. Ja tutaj w studiu na przykład ze sporej odległości widzę tę zagadkę i nie byłabym w stanie sobie w taki sposób z nią poradzić. Nie wiem, czy rozwiązałabym ją podchodząc bliżej, ale myślę, że więcej elementów mogłoby mi się rzucić w oczy, kiedy patrzyłabym na nią z bliska. Także popróbujcie, może komuś faktycznie łatwiej jest tak z większej odległości. No to okej, ale myślę, że to podejście bliżej to się sprawdza w naprawdę wielu tych zagadkach, jeżeli nie w większości. I tak się zastanawiam, czy mogłabym mieć jeszcze prośbę do reżysera, bo przy tych trudniejszych zagadkach zawsze pomaga to takie powiększanie jej. Ja myślę, że tutaj, ponieważ te obrazki się ruszają, powiększenie mogłoby nam pomóc. Poprzednia zagadka rozwiązana dość sprawnie, jak na taką trudniejszą, bo przecież też było 50 obrazków, także miejmy nadzieję, że tu też sobie poradzicie, ale jest trudniej. Jest trudniej, to się wszystko rusza. To już nie jest tak, że porównujemy obrazki parami, no bo tutaj jak patrzymy na jeden obrazek, to spojrzymy na ten obok i on już jest w innym ułożeniu. Także tutaj już więcej uwagi, a jak więcej